Ai, Jānīti, Dieva dēls, līgo, līgo, tavu platu cepurīti līgo. Ai, Jānīti, Dieva dēls, līgo, līgo, tavu platu cepurīti līgo.
Do centrum Rygi dostaniecie się komunikacją publiczną, linią 22 za euro 15. Jak wyjdziecie z autobusu, to co wam się rzuci w oczy, to budownictwo drewniane. Czuć jednak wschodni klimat. Pałac Kultury i Nauki w Warszawie? Nie, to Ryga. Mają taki pałac, tylko że mniejszy i brzydszy. No, cerkiew w Rydze widać, mają rozmach. Statua Niepodległości w Rydze. No i na końcu ma taką gwiazdeczkę. Tutaj mieszkańcy Rygi trochę się oburzają i mają to przenieść jakiś cmentarz radziecki. No zobaczymy, jak to będzie. No, ale w każdym razie jeszcze na dzisiaj jeszcze istnieje. Tu jest nawet polska brama, Polgate, że coś tutaj będzie nawet polskie elementy historii tutaj nawet będą zaznaczone. Poszukamy, co z tego wyniknie. Polska brama, czyli tam musi być gdzieś Polska. Ale także jest i moskiewska brama. Tak to tutaj jest, w Rydze.
Tu przy polskiej bramie w Rydze znajduje się kościółek, gdzie raz na tydzień są wieczorem, są msze w języku polskim. Tutaj mieszka około 50 tysięcy mieszkańców, którzy są pochodzenia polskiego, także jest dosyć duża tutaj reprezentacja naszych ziomków. Tak jest, że nasz, po prostu może to ma akurat katolicki kościół, gdzie są msze w języku naszym, znajduje się przy zamku w Rydze, także tutaj Polacy mają dosyć dobrą miejscówkę. Tutaj akurat skąd to wiem mniej więcej, bo akurat pani obecna ambasador o tym mówiła, że tutaj przychodzi sobie na mszę. Nie trzeba ciągle z komórki jechać na GPS-ie czy jakichś innych tam mapek, tylko na spontana mapeczka i po prostu wszystko widać. Tutaj jesteśmy, Polska Brama. Polska Brama, zamek w Rydze. No i to podążamy w kierunku domu Czarnogłowy, gdzie kawalerzy robili niezłe bibki, ale ta specyfika była tego, że tam tylko mogli należeć do tego kawalerowie, żeby nie dzielić się majątkiem lub takie mieć niezłe imprezki. Tu przy Polskiej Bramie znajduje się zamek w Rydze, gdzie akurat rezydentuje prezydent Łotwy. No i mamy wizytację wschodniej flanki NATO, czyli nie może odbyć się przez flagi NATO, no tam unijne, no i tam solidarność z Ukrainą, no i oczywiście łotewskie. No to jest akurat dosyć miłe. Widocznie, że tutaj jest pałac prezydencki, tutaj mamy zamek Polugate i kościół, gdzie odbywają się msze w języku polskim. Tutaj jest Bractwo Czarnogłowych, do których mogli należeć tylko kawalerowie z czasów kupieckich. No głównie pewnie chodziło o to główne zabawy, żeby nie dzielić się także majątkiem. A tam katedra Piotra, świętego Piotra i Pawła. Nawet mają tymbarka naszego. No widać, że Tymbark tutaj mocno stoi na Łotwie. Budki dla koneserów rosyjskojęzyczne.
Polskie jabłka, Polia, 69 centów. Oczywiście na Łotwie królestwo czarnego chleba. I w budownictwie też widać wpływy. Nie ma tynku jak u nas, tylko cegła i koniec. I dawaj tam deszczyk. Największy bazar w całej Europie. Pochodzi z początku XX wieku po sterowcach niemieckich cepelinach. Suszone ryby, tak jak żelki. Kawior za 6,5 euro. Jak zjeść, to tylko tutaj. Kircholm, obecnie Sewastopilis. Tu miała miejsce jedna z największych bitew chwały polskiego oręża, gdzie na naszych 4000 Polaków i polsko-litewskiego wojska przypadało 14 tysięcy Szwedów i my ich pyknęliśmy, gdzie na jednego zabitego naszego husarza przypadało 700 martwych Szwedów, więc no chłopaki no tutaj pokazali klasę. I jak to generał hetman Chodkiewicz powiedział, nieważne, później ich policzymy. Dubluti, miejscowość właściwie zjawiskowe jak Lazurowe Wybrzeże we Francji.
Niespełnione marzenie, bucket list, Jurmala, najbardziej oblegana miejscówka na Łotwie i całym dawnym Związku Radzieckim, gdzie goście typu Abramowicza tutaj są na pęczki, gdzie koszt leżaka wynosi 200 euro za jeden dzień, no teraz wyszło, teraz wynosi 5 euro, no ale to wiadomo, <laughs> no już akurat dlaczego. No a woda, no syfiasta, no to nie da się nawet kąpać. No ale zaliczony Bałtyk, nie tylko tamte nasze strony, ale jest Lazurowe Wybrzeże, tylko trochę inaczej. No ale ludzie widać wchodzą do wody, także tutaj no to może to nie ma co tam tutaj trochę tam panikować. No ludzie tutaj na twardziela wchodzą, laska wchodzi, no. No nie, no spójrzmy na to, no. No nie, no. Innym razem. No jest Jurmala, miejscówka topowa. Koszt 1,5 euro w jedną stronę. 25 minut do pół godziny już jesteście na miejscówce topowej w całym tutaj wschodzie. No i nasze CCC. To można powiedzieć, że Polska ubiera Łotwę.
Twej świętej służby, przez ruch daru i wytrwania, przez który byśmy wszyscy w końcu doszli do tej Ojczyzny, gdzie Ty z Ojcem i Duchem Świętym.
I podsumowując Rygę, ciekawe miasto na dwudniowy wypad, na weekendzik, taki powrót do przeszłości, tym bardziej, że tutaj także była i Polska, król Stefan Batory, Piotr Skarga, nawet prezydent Wojciechowski był jeden z głównych dowodzących polską armią w czasie kampanii wrześniowej, także tutaj jest dużo takich elementów polskości, może nie to aż jak Lwów, ale coś tam zawsze znajdziemy. Cenowo przystępnie, transport jak u nas, za 5 zł możemy tam dojechać 25 km. No, podobni z twarzy do nas, abyśmy ich nie widzieli, że to są oni, to byśmy ich nie poznali, że to są Łotysze. Ewentualnie jak już są typowi Ruscy, no to wtedy widać, tak, że to już jednak są stamtąd pochodzą, ale tak, to nawet nie jesteśmy w stanie odróżnić, że to są Łotysze. Także ciekawy czas. Jeden z najbardziej obiektów secesyjnych. Więc tutaj taka Łódź, taka Bydgoszcz, Grudziądza, której w jedno, ale zachowane, tak, zachowane, no deszcz pada, no i to są jednak Bałtowie, Litwini, szkoda, bo nadchodzą tutaj jednak, mogą być trudne czasy.